Czy zdarzyło Ci się powiedzieć coś, co w Twojej głowie brzmiało perfekcyjnie, ale wywołało uśmiech lub konsternację na twarzy native speakera? No właśnie, angielski ma swoje dziwactwa i swoje pułapki, ale ucz się na błędach innych, a nie na swoich. Dziś pokażę Ci, jak rozpracować takie słowa, które z pozoru wydają się takie same, ale takie same wcale nie są. Gotowi? Zaczynamy. Pierwsze wyrażenie, w sumie para, para słów, smart, clever. Kiedy co stosować? Zobaczcie. Zasada jest taka, smart oznacza, stosujemy do mm, osoby inteligentnej, ale takiej inteligencji ogólnej, czyli osoba inteligentna, z wiedzą, ze zdolnościami do szybkiego uczenia się i dobrego rozumowania. Słówko smart ma takie bardziej pozytywne znaczenie niż słówko clever, do którego zaraz dojdziemy. Przykładzik do Was leci. She's a smart student who always gets high grades. Drugi przykład, zobaczcie, nie tylko do osób. It was a smart investment to buy property downtown. To była rozsądna inwestycja, aby kupić nieruchomość w centrum miasta. Pamiętajcie, downtown, centrum miasta. Clever to też jest mądry, ale bardziej z takim zabarwieniem sprytny, pomysłowy, czasem może nieco podstępny. A więc przykładzik. He came up with a clever solution to the puzzle. It was a clever trick to get the cat out of the tree. Zobaczcie, sprytny sposób, żeby zdjąć kota z drzewa. Kolejne słówko, what's the difference between excited and aroused? Excited, podekscytowany, pełen entuzjazmu, uradowany. I'm so excited about going on holiday. No cóż, aroused, nie wiem, w jakim kontekście go widzieliście, ale pamiętajcie, to jest pobudzony, wz-, podnie-, wzbudzony, podniecony with sexual connotation, czyli ma zabarwienie seksualne. Kolejne wyrażenia, a może bardziej zdania. Zobaczcie, jaka będzie różnica między powiedzeniem I have a cold i I'm cold. Oczywiście w pierwszym przypadku to znaczy jestem przeziębiony, w drugim przypadku jest mi zimno. Natomiast jeżeli chcecie powiedzieć, bo nie powiecie wyra-, nie, nie, nie powiecie zdania I have a hot, bo nie ma czegoś takiego, prawda? Gorączka to jest temperature albo fever. Natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie powiedzieć zdanie I am hot albo she's hot, to to zdanie może mieć też różne znaczenia. To może oznaczać, że ktoś jest gorący w znaczeniu temperatura ciała, chociaż rzadko się z takimi zdaniami spotykałam.
Może oznaczać she's hot in the meaning she's gorgeous, jest olśniewająca. Tutaj może też trzecie mieć znaczenie she's hot, czyli she's passionate, jest namiętna. Spotkałam się kiedyś z, moj, z, z takim jednym panem, który, w sumie to był mój kursant, który przeużywał wyrażenia I'm pregnant w znaczeniu, wiecie, takim żartobliwym, dotyczącym najedzenia się. Bo mam takie wrażenie, nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie, że czasami mówimy, o, mam taką ciążę, taką ciążę spożywczą, prawda? Ale w angielskim tego unikajmy. Czyli I'm full, jestem pełen, jestem najedzony, I'm pregnant, jestem w ciąży. Z tego, co mi wiadomo, raczej mężczyźni na razie nie zachodzą. Słowo piąte, piąte to jest wisienka na torcie. Uwielbiam ten przykład i uważam, że on jest nawet na A dwa. I tutaj też możemy wyprostować sobie znaczenie. Jeżeli ktoś, spróbujesz u kogoś jakieś dania, potrawy i chcesz kogoś skomplementować, to pamiętaj, nie mów czegoś takiego you are a great cooker, bo wtedy cooker to jest kuchenka. Jak mówimy, jak powinniśmy powiedzieć, you are a great cook. You are such a great cook. Pamiętajcie, jesteś takim wspaniałym kucharzem, kucharką. Czy wiecie o tym, że jest różnica między zdaniami he is silly and he is being silly? W pierwszym przypadku he is silly to jego stała cecha, po prostu jego natura, jego charakter. He is being silly to on w tym momencie zachowuje się głupiutko, niemądrze w danej sytuacji. Czyli zobaczcie, przykładziki. Don't ask him to manage the money. He is silly and will lose it all. Czyli tutaj to wynika z charakteru. He is being silly because he wants your attention. Borrow from pożyczamy od kogoś. Lend to pożyczamy coś komuś. Nagrałam o tym filmik, przejrzyjcie sobie. Dzisiaj tylko wspominam, że tam fajnie nauczyć się y, też przyimków do tego, czyli jeszcze raz borrow from od kogoś, lend to pożyczamy komuś. I y, moi drodzy, jeszcze taka para słów do Was leci. Jaka jest różnica między słowami sensible i sensitive? A więc sensible rozsądny, roztropny, sensowny. Sensitive łatwo ulega emocjom, wpływom, wrażliwy. Ja się uraczę łyczkiem wody. Was poproszę zwyczajowo o subskrypcję i mam dla Was też pewne ogłoszenie. Jeżeli chcecie sobie zrobić audyt swojego angielskiego, na jakim jesteście poziomie, a pamiętajcie, że nie wystarczy swój poziom określić tylko przez test pisemny. Fajnie sobie zrobić też test na mówienie i na słuchanie. Możecie zapisać się tam pod filmikiem, macie mojego maila, w komentarzu macie mojego maila i taki audyt półgodzinny mogę Wam zrobić gratis. A my Przechodzimy do czasowników. Tam mieliśmy różne wyrażenia. Teraz czasowniki, które mogą się Wam mylić. I zobaczcie, taka para czasowników rise i raise. Rise i raise. Czym się różnią? Pierwszy czasownik rise oznacza wznosić, podnosić się. Jak go będziemy rozpoznawać między tym drugim? W taki sposób, że on będzie nieprzechodni. Co to znaczy nieprzechodni? Nie wymaga dopełnienia, czyli w zdaniu może sam, jak gdyby sam być postawiony. Już Wam pokażę, jak to wygląda na przykładzie. The sun rises in the east. Zobaczcie, po tym słówku rise nie ma tam żadnego dopełnienia. Podczas gdy słówko raise ma takie znaczenie podnosić coś, wychowywać lub nawet zbierać fundusze. Please raise your hand if you know the answer. Kolejna para czasowników lie i lay. Pierwszy czasownik, zobaczcie, ma bardzo ciężką odmianę w czasie przeszłym. Lie, lay, lain. Jest on nieprzechodny i oznacza leżeć. Okay. I need to lie down for an hour. Podczas gdy lay oznacza położyć coś, jest przechodnim, ale tam wymaga właśnie jeszcze użycia dopełnienia. Please lay the books on the table. Kolejna para czasowników. Sit i set. Sit, siedzieć, siadać i znowu nieprzechodni. We always sit near the window. Set, ustawiać, umieszczać. The builders set the foundation last week. Czy rozpoznajecie różnicę między advice i advise? W wymowie jest to samo, ale nie w pisowni. Popatrzcie, pierwszy przykład to jest rzeczownik. Can you give me some advice? Drugi przykład to będzie czasownik radzić, doradzać. I advise you to take the early train. Bardzo często kursanci mylą te dwa słowa. Może dzięki moim przykładom wyprostujemy sobie i nauczycie się ich poprawnie. I to są słowa affect i effect. Zobaczcie, pierwsze słowo jest w czasowniku. Wpływać, oddziaływać. The weather affected our plans. Drugi przykład, effect, efekt, rezultat. The new law had a major effect. Ja zawsze uczę swoich kursantów, że tam, gdzie masz affect, czyli działanie, czasownik, to powiąż sobie z A, z action. Tam, gdzie masz effect, yy, czyli w rzeczowniku zaczyna się on na, na I, na E, powiąż sobie to, ten rzeczownik ze słówkiem end, jak gdyby z efektem końcowym. Kolejna para, lose i loose. Lose, gubić, przegrywać. Don't lose your keys. Loose, luźny. My trousers are too loose. Probably I lost some weight. I jeszcze mam dla Was taką parę czasowników accept i except.
Accept, akceptować, przyjmować. I accept your apology. Except, za wyjątkiem, oprócz. I like all fruit except bananas. W sumie jak można nie lubić bananów? Tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia na następnym filmie. Pa, pa, cześć.